Ej, przyszły mi już boksy Surging Sparks najnowszego setu na dzisiejszego breaka live z otwierania tego dla widzów o szesnastej w sobotę, jak zawsze. Moi drodzy, dzisiaj w tym filmie chciałbym z wami porozmawiać o fenomenie Pokémon T C G Pocket. O kurczę, stare okulary mam dzisiaj. Ponieważ właśnie dzisiaj pojawiła się informacja, że Pokémon T C G Pocket przekroczyło trzydzieści milionów ściągnięć na całym świecie. I chciałbym w tym filmie omówić porównanie sytuacji, w jakiej jest Pokémon T C G Pocket, najnowsza gra mobilna od Pokémon Company i Pokémon Go, giganta pokemonowego, który dominuje rynek mobilnych gier Pokémon od ponad ośmiu lat. I słuchajcie, to porównanie będzie dla was bardzo zaskakujące. Zapraszam do oglądania. Otóż słuchajcie, mamy już dane również zarobków Pokémon T C G Pocket z pierwszych czterech dni od międzynarodowej premiery gry i przez te cztery dni na Androidzie i iOSie gra zarobiła na czysto dla twórców dwanaście milionów dolarów. To daje nam dokładnie trzy miliony dolarów zysku dziennie. I jak wygląda to w porównaniu z Pokémon Go? W przypadku tejże gry mamy oczywiście do dyspozycji statystyki z dużo dłuższego okresu i na chwilę obecną w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym średnio Pokémon Go zarabia dziennie jeden milion dolarów. Co to oznacza, że Pokémon T C G Pocket w momencie premiery, zanim ta gra zdążyła tak naprawdę w ogóle zyskać na popularności, zanim informacja o tej grze zdążyła rozejść się do szerszych rzeszy takich niedzielnych graczy, którzy na co dzień nie śledzą rynku i premier nowych mobilnych gier Pokémon, to już trzykrotnie przebija dziennymi zarobkami Pokémon Go. Jest to tym bardziej szokujące, że w ostatnim roku dwóch w Pokémon Go mamy gigantyczną tendencję do dużo cięższego monetyzowania praktycznie wszystkich eventów niż to miało miejsce w latach ubiegłych. Każdy, kto grał w Pokémon Go w latach siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia pamięta, że te eventy płatne zdarzały się może raz na parę miesięcy i kosztowały po parę dolarów, czyli około tam dwadzieścia trzy złote. To była taka zwykła cena za jakiś płatny event w Pokémon Go. W tym momencie są eventy w Pokémon Go, gdzie mamy po dwa płatne bilety na jeden event, albo mamy event, który ma płatny bilet, ale do tego biletu jeszcze można dokupić płatne dodatki i za każdy z tych dodatkowych bonusów dopłacamy osobno. Najlepszym przykładem będzie tutaj nadchodzący event Pokémon Go Wild Area, gdzie bilet na ten event kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć polskich złotych, ale mamy też do tego eventu event przygotowujący o nazwie Into the Wild, w którym możemy dokupić aż dwa płatne tikety po pięć dolarów. Jeden z bonusami za łapanie, drugi z bonusami do wykluwania, gdzie trzeba pamiętać, że gdy wybierzemy tą ścieżkę wykluwania, to będziemy musieli jeszcze wydać dodatkowo pokecoiny na inkubatory, a gdy wybierzemy tą ścieżkę rajdów, to będziemy musieli jeszcze dodatkowo wydać pokecoiny na raid passy. W międzyczasie monetyzacja w Pokémon T C G Pocket wygląda następująco. Za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie dostajemy miesięczną subskrypcję, w której dostajemy jedną dodatkową paczkę do tworzenia dziennie oraz wyzwania premium, z których otrzymujemy różne nagrody, na przykład wizualne, podkładki pod swoje karty, koszulki na karty i tak dalej. Natomiast tak samo jak w Pokémon Go możemy bezpośrednio wydać swoje Pokécoiny na raid passy, żeby zrobić więcej rajdów, na inkubatory, żeby wykluć więcej jajek, na max cząsteczki, żeby zrobić więcej max walk, na lucky eggi, żeby dostawać więcej expa i jeszcze na tysiące innych rzeczy, to w Pokémon T C G Pocket możemy wydawać pieniądze tak bezpośrednio na dwie rzeczy. Albo na otworzenie paczek kart Pokémon dodatkowych ponad to, co dziennie dostajemy za darmo, albo na unikalne, limitowane przedmioty kosmetyczne. Więc zaryzykuję tezę, że wcale jakoś Pokémon T C G Pocket nie jest grą bardziej zachęcającą do wydawania pieniędzy, w której jak nie wydasz pieniędzy, to twoja rozgrywka będzie dużo gorsza od graczy, którzy płacą. W Pokémon Go naprawdę tych sposobów monetyzacji jest dużo więcej i jest dużo więcej dziedzin, eventów, rajdów, wykluwania, shiny huntingu, max walk, w których gracze free to play mają po prostu gorzej i trudniej od graczy płatnych. W takim razie co dokładnie tak naprawdę stoi za tym wielkim sukcesem finansowym Pokémon T C G Pocket i jak to może wróżyć o przyszłości tych gier? Używam słowa wróżyć tutaj celowo, ponieważ no tak naprawdę nie da się w stu procentach na podstawie tych pierwszych kilku dni, pierwszego tygodnia przewidzieć, jaka będzie przyszłość tych dwóch gier, no bo równie dobrze może być tak, że za rok już nikt nie będzie pamiętał o T C G Pocket, a ludzie dalej będą dziesiąty rok grać w Pokémon Go. Chociaż moim zdaniem jest to bardzo mało prawdopodobny scenariusz i zaraz powiem wam dlaczego. I żeby nie było, ten film nie jest po to, żeby umniejszać w jakimkolwiek stopniu Pokémon Go. Ja gram w Pokémon Go od ponad ośmiu lat i dalej będę grał w Pokémon Go. I nie wróżę, że ta gra upadnie za rok czy za dwa zostaną zamknięte serwery. Nie zamierzam tutaj siać poruty. Nie, Pokémon Go dalej będzie. Ja dalej będę grał w Pokémon Go. Pokémon Go dalej jest fajną grą. Ale wydaje mi się, że na polu mobilnych gier Pokémon w końcu wyrósł dla Pokémon Go jakiś sensowny konkurent. A czemu tak uważam i czemu moim zdaniem przyszłość Pokémon T C G Pocket raczej będzie wyglądać bardzo dobrze i moim zdaniem długofalowo pewnie lepiej niż w przypadku Pokémon Go? Otóż jest tak z kilku powodów. Po pierwsze, jeśli spojrzymy dokładnie na strukturę wydatków Pokémon T C G Pocket, to prawie za połowę wszystkich wydanych pieniędzy w grze odpowiadają Japończycy. Nie od dziś wiadomo, że najwięcej takich najbardziej hardkorowych fanów franczyzy, jaką są Pokémony, jest oczywiście w Japonii, w ojczyźnie Pokémonów. Tam, gdzie jest siedziba główna Pokémon Company, tam, gdzie jest siedziba główna Nintendo, tam, gdzie jest siedziba Game Freak, czyli firmy, która stworzyła wszystkie gry z głównej serii Pokémon. I to, że jest tak duże wsparcie, tak duże zainteresowanie, tak duża chęć Japończyków do wydawania pieniędzy w Pokémon T C G Pocket i grania w tą grę, bardzo dobrze wróży przyszłości tej gry, ponieważ Japończycy mają bardzo wysoką dedykację, mają bardzo duży taki disposable income, to się nazywa po angielsku, czyli dużo pieniędzy do rozwalenia na głupoty. <laughs> Tak to sobie przetłumaczmy.
co miesiąc. To jest zamożny kraj, kraj, w którym ludzie w moim wieku, w okolicach trzydziestki, bardzo często nie mają w ogóle dzieci, za to mają dobrze płatną pracę i po pracy mogą sobie wydawać pieniądze na różne, my byśmy to nazwali może rzeczy niekoniecznie pierwszej potrzeby, czyli na jakieś hobby. Mężczyźni w moim wieku, w Japonii, bardzo często lubią wydawać gigantyczne pieniądze z naszej perspektywy, z naszego punktu widzenia, na jakieś figurki z anime, gadżety, karty Pokémon i gry, w tym gry mobilne. I taki ciągły, nieprzerwany zastrzyk gotówki zarabianej przez Pokémon Company na tej grze będzie niesamowicie motywował Pokémon Company do inwestowania części tych pieniędzy z powrotem w tę grę, w zespół programistów, grafików, projektantów, po to, żeby co chwila projektować nowe karty, nowe eventy, nowe aktualizacje, po to, żeby w tej grze cały czas działo się coś fajnego i żeby cały czas była rozwijana. I słuchajcie, to, że cały czas gadam tutaj o pieniądzach w tym filmie, to nie świadczy o tym i to niekoniecznie będzie tak, że Pokémon Company będzie musiało skupić się tylko na pieniądzach, zmusić twórców gry odpowiedzialnych za Pokémon T C G Pocket, którymi są Creatures oraz e, firma Dena, odpowiedzialna między innymi za Pokémon Masters E X, żeby jakoś wyciskali, zmuszali do monetyzacji graczy, robiąc grę na maksa pay to win. Słuchajcie, w tego typu grach, które opierają się na interakcjach pomiędzy graczami, na walkach pomiędzy graczami, gracze free to play też muszą być zadbani i każdy inteligentny, mądry, doświadczony projektant gier, a tacy na pewno są w Japonii i pracują nad tą grą, wiedzą jedną zasadę. Trzeba zawsze trzymać graczy free to play zadowolonych w takich grach, żeby im się też dobrze grało, żeby dla nich też były ciekawe eventy, żeby im żyło się dobrze, ponieważ gracze free to play, i dla niektórych może to zabrzmieć niefajnie, ale każdy twórca multiplayerowych gier mobilnych musi o tym pamiętać. Gracze free to play są contentem dla graczy płatnych. Co przez to rozumiem? Otóż jeśli gracze free to play odejdą z gry, to gracze płatni przestaną mieć z kim grać. Taka sytuacja, moim zdaniem, powoli dzieje się na przykład w Pokémon Go. I to, że Nianticowi jeszcze nie spadły jakoś szczególnie przychody w porównaniu do ubiegłych lat w Pokémon Go, to nie świadczy, że ludzie nie odchodzą od tej gry. To świadczy być może, że odchodzą, ale może ci, którzy płacili mniej, a ci, którzy płacą więcej, to teraz wydają jeszcze więcej, więc jakoś im się to wyrównało. Ale w długiej perspektywie, jeśli będzie brakować graczy, nawet tych free to play, to z kim ci gracze nawet płatni będą robić rajdy? Z kim będą robić max walki? Przeciwko komu będą walczyć w P V P? I tak dalej, i tak dalej. Każda tego typu gra musi mieć duże rzesze zadowolonych, chętnych do grania graczy free to play. I długofalowy sukces tego typu gier właśnie zależy od tego balansu, żeby gracze free to play mieli fajne doświadczenie, fajnie im się grało, ale jednak trochę coś się ciągnęło do tego, żeby jednak wydać troszkę pieniążków co miesiąc, żeby jednak twoje doświadczenie z gry było jednak troszkę fajniejsze, troszkę lepsze, trochę przyjemniejsze. Być może, żebyś miał takie, powiedzmy, z dziesięć do piętnastu procent przewagi statystycznie nad graczami free to play, że jednak jak dużo zapłacisz, to częściej wygrywasz niż przegrywasz, Ale jak nie zapłacisz, to też możesz sobie jakoś radzić, zwłaszcza jeśli nadrabiasz to skillem, po to właśnie, żeby gracze płatni też mieli dobrą zabawę i mieli nad kim mieć te dziesięć do piętnastu procent przewagi dzięki swoim wspaniałym kartom kupionym za setki dolarów, czy tam dziesiątki tysięcy, setki tysięcy japońskich jenów. I widzimy to już teraz, chociaż gra ma dopiero tydzień i parę dni, że w T C G Pocket są naprawdę przemyślane, fajne, ciekawe eventy, bo dwa pierwsze eventy, które do tej pory pojawiły się w grze, pierwszy event zachęca nas do walki P V E z komputerowym przeciwnikiem, więc jest przystępny dla graczy początkujących, dla graczy ze słabymi taliami, dla graczy free to play i pozwala nam za darmo zdobyć sobie fajne, przydatne karty, na których możemy zbudować nowe, ciekawe, całkiem silne talie, które przydadzą nam się później w walkach P V P. A drugi event, który od razu idzie za ciosem, wprowadza taki mini turniej z nagrodami P V P, żeby jeszcze bardziej zmotywować ludzi, zachęcić do zmierzenia się z innymi graczami, spróbowania swoich sił w rozgrywce gracz na gracza, w czasie rzeczywistym, w karty Pokémon. Więc od razu tydzień po premierze już widzimy, że oni zrobili to dobrze. Te eventy działają. Pierwszy event? Masz co zdobywać, co sobie budować, na czym zbudować nowe talie. Po co masz je robić? No po to, że zaraz zaczyna się turniej, w którym zależy ci, żeby go zrobić, bo masz tylko osiemnaście dni, żeby zdobyć tą najlepszą odznakę, sfleksować się na swoim profilu, potem zdobyć nagrody, że patrz, zaszedłeś wysoko w tym turnieju, miałeś dużo zwycięstw, więc jesteś dobrym graczem, brawo. I kolejne eventy, to są tylko przecieki, ale kolejne eventy są tuż za rogiem, też będą wprowadzać zaraz nowe karty, nowe talie i ta gra będzie dynamiczna, będzie żyła, co chwila wejdzie coś nowego, wejdzie dwie albo trzy nowe karty, ale już będzie dało się na nich zbudować nową talię, która wprowadzi duże zamieszanie i każdy będzie chciał ją spróbować. Będą talie dla graczy free to play na darmowych eventach, będą talie trochę trudniejsze do zdobycia, bardziej dla graczy premium, które trzeba będzie trafić z paczek. Ci, którzy będą mieli szczęście, gracze free to play trafią ją z darmowych paczek, ci, którzy nie będą mieli szczęścia, będą musieli ją dokupić albo próbować dalej. I tak to będzie się kręciło. W międzyczasie porównajmy sobie eventy w Pokémon Go. W tym momencie w Pokémon Go jest event żniw, w którym jest nowy Pokémon, taka oliwka i możesz go złapać shiny. Po co ci ten Pokémon? Nie wiem, nic nie robi, no nie użyjesz go do żadnych walk. Ludzie w Pokémon Go nawet nie są zainteresowani P V P, bo ta mechanika akurat nie jest jakoś super ekscytująca i dopracowana, więc po co ci ta świecąca oliwka? No, dla tych, co lubią, lubią zbierać świecące Pokémony, taki event. Zbierz sobie dwa nowe świecące Pokémony, czy tam jednego i tyle. Do niczego ci się one nie przydadzą, ale jest jak jest. I tu jest ta różnica. T C G Pocket, nowy event, nowe karty, na których zbudujesz nowe talie, które ci się przydadzą. Od razu możesz ich użyć w turnieju, bo są dobre, naprawdę przydatne. Tutaj event na oliwkę, z którą nic nie zrobisz, ale ładnie się świeci. I to jest to, co muszą twórcy Pokémon Go zrozumieć na nowo, bo kiedyś to działało bardzo dobrze. siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty rok.
Co chwila wychodził nowy Pokémon jakiś, który był dobry, który każdy chciał go zdobyć, nawet na Community Dayu. Tyranitar, Dragonite, każdy chciał go mieć, bo był dobry na rajdy, przydatny do walk. Teraz w tym momencie w Pokémon Go my nawet nie wiemy, które Pokémony są dobre na rajdy, bo oni pozmieniali coś w statystykach i teraz inne Pokémony są lepsze niż te, co wzmacnialiśmy sobie przez osiem lat. Czemu to w ogóle zmienili? Nie wiadomo. Na evencie masz Pokémona, który przyda się tylko dlatego, że świeci, a w sumie nic nie wnosi do gry. Ewentualnie raz na jakiś czas leci Pokémon, który jest przydatny w P V P, ale nie wszyscy grają w P V P, bo to nie jest clue tej gry. Ten system P V P no nie jest aż tak pięknie przemyślanym, wspaniale zaprojektowanym systemem, jakim są od ponad dwudziestu lat karty Pokémon, które są jedną z najbardziej popularnych karcianek na świecie, w czołówce razem z Magic the Gathering, razem z pewnie karcianką Yugiego i tak dalej, i tak dalej. To wciąż są top karcianki na świecie, więc ta sprawdzona formuła, którą może grać każdy, bo zarówno dziecko może zacząć grać w karty Pokémon, jak i dorosły. I każdy znajdzie dla siebie wyzwanie. I dobrze zaprojektowane eventy to jest to, co będzie napędzać Pokémon T C G Pocket w przyszłości. Także moim zdaniem przyszłość Pokémon T C G Pocket będzie bardzo dobra. Za rok zobaczymy się pewnie w jakimś filmie z T C G Pocket, chyba że w Polsce akurat ta gra się nie przyjmie, bo nie ma polskiego języka, to jest trochę słabe, bo to od razu skreśla połowę dzieciaków z grania, które nie znają angielskiego. No ale Pokémon Company no niestety ma Polskę, yy, nie powiem gdzie. <laughs> Taka prawda. Tak samo Niantic, bo Pokémon Go też nie ma po polsku przecież. Niantic też ma nas głęboko. A Pokémon Go gdzie będzie za rok? Pewnie tutaj, gdzie jest teraz, czyli dalej stosunkowo popularną, stosunkowo dobrze graną grą, ale może kolejny rok znowu odrobinkę mniej popularną niż rok wcześniej. No chyba że Niantic w końcu się obudzi i wymyśli tak duże zmiany, tak konsekwentne, tak dobre, żeby jednak ta gra poszła w troszkę bardziej ekscytującym kierunku. A wy jak myślicie? Czy to, że teraz T C G Pocket wystrzeliło jak strzała, przegoniła Pokémon Go, czy to jest dobry prognostyk na przyszłość, czy to jest tylko taka chwilowa moda? I za rok już nikt nie będzie pamiętał T C G Pocket, a dalej ludzie będą grać w Pokémon Go. Czekam na wasze opinie, na wasze komentarze. Widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Trzymajcie się, na razie, do następnego. Cześć!